Jeden na jednego.
Jeden na jednego, czyli słowne starcie przedstawiciela opozycji z przedstawicielem partii rządzącej. Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Audycję realizuje Szymon Krzysztoń, a w studiu Radia Olsztyn nasi goście. Może w kolejności alfabetycznej przedstawię. Krzysztof Narwojsz, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Witam serdecznie mieszkańców Warmii i Mazur.
I Szymon Pelinko, Nowoczesna. Dzień dobry.
Dzień dobry panu w studiu, dzień dobry państwu przy radioodbiornikach.
Zacznijmy od wtorkowej rekonstrukcji rządu. Część ministrów została europosłami, więc trzeba było znaleźć zastępstwo. No to może zacznijmy od takich ogólnych wrażeń. Jak panowie oceniają tych nowych ministrów i nowego wicepremiera Jacka Sasina? Krzysztof Narwojsz, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie redaktorze, jeżeli chodzi o wicepremiera, pana Sasina, jest to człowiek z ogromnym doświadczeniem, z ogromnym bagażem życiowym. Wiele razy uczestniczył w pracach rządu, wiele razy się sprawdzał. No człowiek po prostu firma, że tak powiem w skrócie.
Mhm. A pozostali?
A pozostali?
Chodzi mi o takie ogólne wrażenie na początek.
No generalnie jest trzech, znaczy są trzy znane osoby. Cztery osoby są z tak zwanego drugiego rzędu, czyli to są osoby, które tak nie błyszczały do tej pory w fleszach kamer, nie były na pierwszej stronie gazet, ale są to osoby z bardzo dużym doświadczeniem, które brały udział w pracach rządu, uczestniczyły w pracach komisji sejmowych, pracowali jako podsekretarze stanu, jako doradcy. Także bardzo duży, duży ogrom doświadczenia.
Czyli u pana jako przedstawiciela Prawa i Sprawiedliwości tutaj w Olsztynie te nominacje nie wywołały jakiegoś niesmaku, zaskoczenia?
Nie wywołały również z tego powodu, że te nominacje nie są spowodowane jakimś na przykład też nie spełnieniem roli poprzedników, tylko po prostu to są dalsza kolejność polityki premiera Mateusza Morawieckiego, bo tak jak wcześniej powiedziałem, te osoby wcześniej uczestniczyły w pracach rządu, to są osoby doświadczone, które wiedzą, co mówią, co robią i na tą chwilę dokładnie się orientują w sytuacji państwa.
Szymon Pelinko, Nowoczesna. Takie ogólne spojrzenie na nowo powołanych członków rządu.
Pozwoli pan redaktor, że jednak nie będę się odnosić ogólnie, no bo każdą osobę trzeba indywidualnie oceniać i nie byłoby słuszne generalizować, bo z jednej strony mamy Jacka Sasina, który no, raczej pokazał się jako walczak, nazwijmy to w ten sposób, PiSu, niż osoba stawiająca na merytoryczne dyskusje i to jest raczej Zbrojne ramię PiSu, a z drugiej strony mamy nową minister rodziny, której niestety, przepraszam, tutaj mi nazwisko jeszcze w
Bardzo merytoryczna osoba.
Bożena Borys-Szopa była główna inspektor pracy.
pamięci nie utkwiło. Która przynajmniej patrząc na jej doświadczenie zawodowe wydaje się, że ma kompetencje do tego, żeby sprawować nowo powierzoną funkcję. Oczywiście będziemy Patrzeć, jak sobie z tym radzi. Mam nadzieję, że nie zawiedzie moich oczekiwań. Tak patrząc indywidualnie, mamy nowego ministra finansów, który był szefem Krajowej Administracji Skarbowej, która, nie ma co ukrywać, tam panował olbrzymi chaos na początku, ale na jego obronę może działać fakt, że ten chaos wynikał głównie z legislacyjnych problemów, bo mimo że w marcu 2017 ta służba powstała, co rusz była ustawa o niej nowelizowana i warunki działania były zmieniane, więc może to nie była jego wina, tylko wina rządów i ustaw tworzonych przez PiS. Mamy jeszcze ministra Dworczyka, który dostał awans. No i to jest, delikatnie mówiąc, niedopuszczalne, że osoba, która przed chwilą okazało się, że co najmniej kilkanaście razy skłamała w swoim zeznaniu majątkowym, chwilę, moment później dostaje awans. Przypominam, że w poprzednim rządzie, jeżeli ktoś zapomniał o wpisaniu zegarka, o czym nie ukrywamy, jest łatwiej zapomnieć niż o akcjach, i który jest na mniejszą kwotę, ta osoba straciła stanowisko ministra, a nie otrzymywała go. No i jest oczywiście pan Piontkowski, o którym chyba będziemy mieli jeszcze okazję porozmawiać.
No ja widzę, że ogólna ocena taka zróżnicowana w zależności od nazwiska ze strony opozycji. No a właśnie, skoro już pan wywołał pana Dariusza Piontkowskiego, czyli nowego ministra edukacji narodowej, to jest człowiek, który, ja mam takie wrażenie, że jego nominacja wywołała największe kontrowersje, najwięcej komentarzy chyba właśnie na jego temat pojawiło się po pokazaniu tych nowych członków rządu Mateusza Morawieckiego. To może przypomnijmy, czego dotyczą te kontrowersje wokół nowego ministra edukacji, które pojawiają się w sferze publicznej. Kilka miesięcy temu on w wywiadzie telewizyjnym przekonywał, że edukacja seksualna to, i tu będzie cytat, próba wychowywania dzieci, które w jakimś momencie zostaną oddane pedofilom. Koniec cytatu. Dziś udzielił wywiadu jednej z ogólnopolskich stacji radiowych, w którym ja odniosłem takie wrażenie, próbował łagodzić tamtą wypowiedź, ale też przekonywał, że edukacja seksualna w zbyt wczesnym wieku nie jest dobra. No i jego drugi problem, który też został przez internautów bardzo szybko wyciągnięty, wyrok z 2013 roku dotyczący tego, co działo się w 2008. Dariusz Piontkowski po odwołaniu z funkcji marszałka podpisał jeszcze jako marszałek kilka dokumentów, skazano go później za tak zwane przywłaszczenie funkcji publicznej. No właśnie, trochę kontrowersji wokół Dariusza Piontkowskiego. Taki ktoś powinien być ministrem. Krzysztof Narwojsz, Prawo i Sprawiedliwość. Jak pan to odbiera?
Uważam, że czasami są takie sytuacje nerwowe przy jakiejś niefortunnej rozmowie, może puścił nerwy, może pan nowy minister coś po prostu za dużo powiedział. No, zdarza się najlepszym. Jeżeli chodzi o tą drugą sprawę, nie znam sprawy, nie chciałbym się wypowiadać na ten temat, ale uważam, że nie ma ludzi idealnych na świecie, po prostu każdy ma jakieś tam małe, małe grzeszki czy małe, małe problemy. Uważam, że nie można od razu skreślać takiej osoby lub jakieś nadawać jakiegoś złego tutaj koloru.
Szymon Pelinko, Nowoczesna, jak z pana punktu widzenia to wygląda?
Czyli tutaj mój rozmówca sugeruje, żeby nie skreślać osób skazanych prawomocnie z dalszej działalności politycznej. Wcześniej się mówiło o tym, że w swoim czasie Prawo i Sprawiedliwość chciało wprowadzić przepisy, które to uniemożliwiałyby kandydowanie do Sejmu czy Senatu. Więc jest to pewien rozdźwięk z tym, co wcześniej mówiono w tej partii. I tak, można czasami w mediach pomylić się trochę, być niezbyt precyzyjnym. Tylko najgorsze jest to, że nowy minister edukacji de facto powtórzył dzisiaj te słowa sprzed paru miesięcy. Początkowo chciał się od nich zdystansować, ale im dłużej trwała z nim rozmowa, tym bardziej ponownie powtarzał swoje słowa, nawet stawał się coraz bardziej zdecydowany. Wypowiedział się na temat rzeczy, o których sam przyznał, że ich nie przeczytał, tylko przejrzał, a tak naprawdę powielał przekaz partyjny, który jeszcze sam wykrzywił i przez to powstały tak karygodne słowa, bo jak uczenie dzieci odnośnie właśnie ich bezpieczeństwa w kontekście seksualnym ma być oddawaniem kogoś w ręce pedofilii. No, karygodne. Tak jak już tutaj mówiliśmy, te przestępstwa, ale to nie są jedyne rzeczy na jego liście grzeszków. No, był przy oddawaniu, uczestniczył w oddawaniu tablicy upamiętniającego tak zwanego żołnierza wyklętego Burego, który zasłynął niestety tym, że był dowódcą oddziału, który mordował ludność białoruską. Też nowy minister edukacji nie tak dawno bronił małopolską kurator oświaty, która jawnie i wielokrotnie wypowiadała się w sposób dyskryminujący i w sposób dający znać, że nie jest to najlepiej wykształcona osoba, która powinna pełnić funkcję, jaką obecnie pełni. Ponadto we wrześniu do szkoły pójdą dwa roczniki. To będzie bardzo ciężki okres dla oświaty, dla polskiego systemu edukacji. Samorządy od dawna informują o problemach. Nauczyciele o tym informują. A nowy minister edukacji, tak jak poprzednia, nie zauważa tego problemu i oszukuje społeczeństwo, że będzie dobrze. Jeżeli będzie tak podchodzić, tak będzie ignorować wyzwania, przed którymi staje, to nie będzie dobrze.
No cóż, tutaj usłyszeliśmy sporo krytycznych słów na temat nowego ministra edukacji. Pan Krzysztof Narwojsz chciałby się odnieść, czy jednak daje pan szansę?
Chciałbym się odnieść przynajmniej na ten pierwszy zarzut.
Proszę bardzo.
Ja zadam pytanie. Co pan rozumie dzieci, edukację dzieci i o jaki wiek wam chodzi?
No właśnie, przede wszystkim to jest powtarzane kłamstwo to, że chcemy
Znaczy edukację seksualną, podkreślam. I o jaki wiek chodzi, że w jakim wieku te dzieci byście chcieli edukować seksualnie?
Proszę pana, nie jestem seksuologiem i nie jestem pedagogiem, więc ja panu nie rozpiszę.
To dlaczego pan zarzuca panu nowemu ministrowi, że się bardzo źle wypowiada? No, niech pan mi odpowie na te pytanie, na ten zarzut.
Otóż już mówię dlaczego. Ponieważ jednocześnie mówi, że proponujemy rzeczy, których nie proponujemy. On twierdzi absurdalnie, że chcemy uczyć dzieci najmłodszych czynności seksualnych. To nie jest prawda. On po prostu nie był w stanie zrozumieć.
No dobrze, ale to niech pan odpowie jako przedstawiciel tutaj Koalicji Obywatelskiej, jak pan to widzi osobiście?
A przede wszystkim,
W jakim wieku pan by chciał seksualnie edukować dzieci?
proszę pana, w każdym wieku dzieci uczą się różnych rzeczy.
Na przykład?
Na przykład jest wiek, w którym uczą się, skąd biorą się dzieci. Jest wiek, w którym uczą się, jak wyglądają relacje międzyludzkie. A jest też wiek, w którym dziecko trzeba nauczyć, i to już najmłodsze, że jeżeli obca osoba głaszcze je po kolanie, to znaczy, że jest zagrożona.
Ale może pan te... Dobrze, zgadzam się, ale może pan te...
I to nie jest tak, że w wieku 10 lat możemy dopiero dziecko ostrzec, że jeżeli ktoś zachowuje się w sposób nieodpowiedni, to dopiero wtedy możemy mu powiedzieć, to idź, powiedz to rodzicom jak najszybciej.
Ale widzi pan, ja cały czas słyszę w waszych słowach, trzeba edukować seksualnie w takim wieku, w takim, ale niech pan powie dokładnie, w jakim wieku pan to widzi.
To chce pan, żeby teraz, żeby otrzymać cały rok w rok, jaka jest edukacja?
Żeby pan mi odpowiedział na te pytanie. No mniej więcej na jakim poziomie seksualnym i na jakim poziomie wiekowym pan by uczył te dzieci?
Dobrze, panowie, bo z ministra edukacji zeszliśmy w tym momencie na...
No niech pan mi wytłumaczy, bo wy to tak rozmydlacie i ja tego nie rozumiem w ogóle. Tego waszego programu.
No jak się nie czyta wytycznych, które choćby
No to jak ja nie czytałem, pan czytał te wytyczne?
Tak, czytałem.
No to niech pan mnie poinformuje.
Aczkolwiek, tak jak mówiłem, nie jestem pedagogiem, nie jestem seksuologiem.
Ale to nie trzeba być pedagogiem, żeby powiedzieć, co się czytało.
Tak samo, proszę pana, nie jestem historykiem, więc nie będę streszczać, jak w kolejnych latach powinien wyglądać Nie, nie jestem prokurator.
A jest pan prokuratorem? A jest pan prokuratorem? No bo tak pięknie pan oskarża o wszystko. No bo tak od razu pan wszystko widzi w czarnych barwach.
A przepraszam bardzo. <laughs> Nie wszystko, tylko niestety niekompetentnego ministra.
No dobrze. Panowie, to teraz dajmy Krzysztofowi Narwojszowi okazję, żeby wypowiedzieć się o czymś krytycznie.
No właśnie.
21 tez Samorządnej Rzeczpospolitej przedstawionych w Gdańsku. Tam było sporo w tych tezach o wzmocnieniu samorządów, ale pojawiły się też zapisy, które zostały w komentarzach odebrane jako pomysł na decentralizację państwa. Tam na przykład zapis o likwidacji stanowiska wojewody, czy zapis o decentralizacji ochrony zdrowia. Bez doprecyzowania, jak ta decentralizacja miałaby funkcjonować. No to Krzysztof Narwojsz, Prawo i Sprawiedliwość. Skoro zazdrościł pan funkcji prokuratora. <laughs> Przedmówcy.
Powiem, jak ja to widzę. Ja to widzę tak, że to wszystko mi się kojarzy z historią, która już była, wcześniej minęła, czyli rozbicie Polski, podział na dzielnice. Po prostu ja tu nie widzę nic nowego, tylko cały czas, bo o co chodzi w ogóle w koalicji? Chodzi o to, że chce wzmocnić te miejsca, w których wygrała wybory, tam gdzie mają swoich przedstawicieli we władzy. I po prostu chcą ją bardzo wzmocnić i odizolować od reszty kraju, podzielić. A już jak słyszę wypowiedzi Lecha Wałęsy o tym, żeby w ogóle Niemcy jako taki ułożony, bogaty naród wszedł i nami rządził wszystkimi w całej Europie, to mi się włosy jeży na głowie. I tutaj powiem krótko, no nic nowego, nic nowego, dlatego że cały czas to dzielenie Polaków, cały czas wspieranie bogatych, niewyrównywanie szans. Jeżeli chodzi o nasz region, po prostu nic nam to nie da. Byśmy stracili bardzo dużo. Przede wszystkim ten program, który został wymyślony, który zakłada likwidację Urzędu Wojewody i ta reszta pomysłów wymaga zmiany konstytucji, także to się nie da tak przeprowadzić. To jest kolejne manienie naszych obywateli. Uważam, że nic nowego, nic nowego. Po prostu próbuje koalicja jakoś podejść do tematu jesiennych wyborów, ale no nie ma pomysłu na rządzenie po prostu, no krótko mówiąc.
Szymon Pelinko, Nowoczesna.
To są ciekawe pomysły, które możemy podzielić na te, które można bardzo szybko realizować, właściwie po już najbliższych wyborach, jak również te, które wymagają dłuższego okresu realizacji, bo wymagają zmiany konstytucji, jak to zmiany w Senacie, czy likwidacja stanowiska wojewody. Ja nie uważam, żeby decentralizacja państwa była osłabianiem naszych.
A czy wie pan, ile trzeba mieć głosów w Sejmie, żeby zmienić konstytucję?
Tak, 2/3.
No właśnie, czy myśli pan, że po wyborach parlamentarnych zdobędziecie taką ilość?
To o tym porozmawiamy tuż przed wyborami parlamentarnymi. Na razie mówimy o propozycjach.
I Decentralizacja, sprawianie to, że samorządy, czyli osoby, czyli władza nam najbliższa, w naszym imieniu realizuje, odpowiada na nasze potrzeby, jest najlepszym rozwiązaniem. Bo kto w Warszawie tak naprawdę słyszał o Barczewie? Co wie, czego chce gmina Barczewo? Albo czego chce Szczytno? Czego chce Ełk? Tak naprawdę nie wiedzą, a są jeszcze mniejsze miejscowości. Więc
O których zapomnieć trzeba w ogóle.
które właśnie powinny uzyskać możliwość samostanowienia, same zarządzać swoimi finansami, same mieć możliwość rywalizowania z innymi samorządami swoimi podatkami, różnymi stawkami.
W jaki sposób?
Jest wśród postulatów samorządowych możliwość również różnicowania tych podatków, żeby nie było odgórnie narzucone przez centralne władze, co ile ma być kosztować, bo to też jest niespółmierne, bo inne są koszty życia i inne wydatki w Warszawie, a inne są w Pasymiu. Niech Pasym rywalizuje choćby z Olsztynem, na przykład na to, że ma konkurencyjniejszą ofertę podatkową. To po pierwsze.
Czyli ja to dobrze rozumiem, że nie ma wojewody i o wszystkim decyduje marszałek.
Marszałek, starostowie, wójtowie. Tak naprawdę wojewodowie w żaden sposób nie odpowiadają przed społeczeństwem, bo są mianowani przez rząd. I tak jak mieliśmy w ostatnich latach sytuację, że wojewoda nie chciał wysyłać, nie warmińsko-mazurskim, tutaj nie mogę go w tej kwestii obwiniać, nie chciał wysyłać do tego, że były wichury wielkie, które niszczyły ludziom domostwa, nie chciał wysyłać do tego odpowiednich służb, bo twierdził, że nie wymaga.
Ale mówi pan tak enigmatycznie, jakieś konkrety może pan powie, bo tak...
To był, proszę mi Pomorski.
To był wojewoda pomorski, chodziło o udział Wojsk Obrony Terytorialnej w likwidacjach skutków jednej z największych klęsk żywiołowych, z jakimi mieliśmy tam do czynienia w ostatnich latach.
Czy myśli
Wojewoda powiedział, że to nie jest zadanie dla żołnierzy.
pan, że jeżeli o tym decydowała osoba wybierana przez lokalne społeczeństwo, to on zostałby ponownie wybrany? Nie. Dlatego on by działał dla dobra właśnie społeczności lokalnej, a nie widzi mi się swoje czy rządu.
No dobrze, a co z tą decentralizacją służby zdrowia, bo to wygląda dość kontrowersyjnie.
Ale widzi pan, są...
Jeżeli chodzi o Polską Służbę Zdrowia, to ona wymaga pewnych zmian. My jako Nowoczesna od dawna mówimy o tym, że trzeba dodać podmioty prywatne, komercyjne, dodatkowe ubezpieczenia, żeby te środki finansowe, które i tak wykorzystujemy, bo olbrzymia część Polaków ma prywatne dodatkowe ubezpieczenie zdrowotne, albo jak potrzebuje do specjalisty, to samemu płaci i idzie, żeby te środki wpompować w system. Co za tym idzie,
A kto ma te dodatkowe środki, niech pan powie.
Żeby się doubezpieczyć, żeby korzystać czy tam prywatnie korzystać z prywatnych gabinetów lekarskich.
Proszę pana,
Kto ma te środki, niech pan powie?
no bardzo duża część społeczeństwa, bo tak robi. Pan, jeżeli zależy panu na czasie, iść do specjalisty w ważnej rzeczy, to czeka pan pół roku, rok, półtora roku publicznie, czy idzie do specjalisty, żeby przynajmniej pierwsze skierowanie na badania było jak najszybciej.
Czyli wy proponujecie, żeby najlepiej zmienić służbę zdrowia w prywatny...
Żebyśmy przestali udawać, że wszystko nam zapewnia Państwowa Służba Zdrowia, bo to nie jest tak. My udajemy, że Państwowa Służba Zdrowia coś nam zapewnia, a tak nie jest. Miejmy twardy koszyk usług, który faktycznie będzie realnie zapewniany.
Zgadzam się, zgadzam się.
Niech społeczeństwo to wie, co państwo im oferuje i niech będzie świadome, że ma możliwość w sprawnie działającym systemie skorzystać z dodatkowych usług. I dobrze byłoby te środki wpompować też w publiczną służbę zdrowia, w sensie prywatni ubezpieczyciele niech też korzystają z państwowych placówek publicznych. Oczywiście samorządy mogą mieć też właśnie prywatne szpitale, bo czasami centralna decyzja sprawia, że w jakimś rejonie zamykane są oddziały ważne dla danego regionu, nawet w naszym województwie też się tak czasami tak zdarza i to za różnych rządów. A jeżeli mają w ich opinii to jest potrzebne, to niech mają możliwość zadbania o to, żeby faktycznie te dodatkowe oddziały funkcjonowały na ich terenie.
To ja tak króciutko tylko zapytam, a co byście zrobili z ludźmi, którzy nie mają takich pieniędzy, żeby zapłacić prywatnie za leczenie lub dodatkowe ubezpieczenie? Co byście mieli do zaproponowania dla tych ludzi?
Przepraszam, a teraz co państwo im proponują? Bo teraz
Korzystają z opieki publicznej.
jak najbardziej będzie, cały czas mówimy o tym, i ja też przed chwilą mówiłem, niech będzie koszyk usług w służbie publicznej zdrowia. Tylko niech on będzie realny, a nie życzeniowy.
Dziękuję bardzo. Tu postawimy kropkę, bo moglibyśmy o służbie zdrowia bardzo długo dyskutować. Ja się powstrzymuję ze swoimi komentarzami na temat służby zdrowia. Dziękuję bardzo. Gośćmi audycji 1 na 1 byli dziś Krzysztof Narwojsz, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję.
Dziękuję, również pozdrawiam.
I Szymon Pelinko, Nowoczesna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Państwu. Do usłyszenia.
Jeden na jednego.